Katarzyna Pelc, dzień dobry. Interdyscyplinarne działanie na rzecz osób uzależnionych ze szczególnymi potrzebami. Taki tytuł nosiła kolejna już konferencja szkoleniowa zorganizowana przez kuratora okręgową Sądu Okręgowego w Krakowie, eksperta wojewódzkiego do spraw informacji o narkotykach i narkomanii województwa małopolskiego oraz Miejskie Centrum Profilaktyki Uzależnień w Krakowie. O profilaktyce wśród dzieci i młodzieży rozmawiam z moim pierwszym gościem.
Gabriela Olszowska, Małopolski Kurator Oświaty.
Pani kurator, po raz pierwszy jako kurator Małopolski jest pani na tego typu konferencji, ale to nie są pierwsze kontakty pani z Miejskim Centrum Profilaktyki Uzależnień.
Te kontakty są bardzo stare i bardzo dobre, jeszcze z czasów, kiedy byłam dyrektorem krakowskiej szkoły. Na takim spotkaniu nie jestem pierwszy raz. Przede wszystkim pracownicy owego centrum się ze mną kontaktują, przypominają się, co jest bardzo cenne. Moją rolą jest przypominać dyrektorom, pokazywać dyrektorom, czyli zarządzać informacją, jak to się mówi fachowo, by dotarła do dyrektorów. Dyrektor szkoły ma autonomię, to on decyduje, jakie osoby, jakie firmy, nawet N G Osy wejdą do szkoły w porozumieniu z rodzicami. Jeżeli jest taka potrzeba, mówimy o profilaktyce, na przykład uzależnień, no to trzeba korzystać z wypracowanych metod. Nie każdy nauczyciel czuje się specjalistą. Bywa, że ta nie do końca dobrze zrozumiana profilaktyka może przynieść szkody. W pewien sposób się komunikuje przecież młodzieży i rodzicom zaistniałe problemy, natomiast nie może to mieć charakteru informacyjnego. No dzisiaj mamy sytuację dosyć trudną. Nie trzeba się w szkole i wśród kolegów dowiadywać, co można sobie zażyć na przykład, bo wystarczy wejść do internetu. Taką sporą akcją u nas w szkole, jeszcze pamiętam, było informowanie rodziców, tak, żeby też byli czujni, że mamy domowe apteczki, składziki leków z dawien dawna i nazwy leków, które można, prawda, tak czy inaczej połączyć albo w tej czy innej ilości zażyć. No i może być potem problem ze słynnymi, prawda, tabletkami na kaszel z kodeiną. To nie jest tajemnica, bo tak jak powiedziałam, internet w tym momencie spełnia tę rolę informatora, tego niedobrego informatora.
A jaką rolę pełnią tego typu konferencje jak ta dzisiejsza?
Budzą czujność. To jest jakby pierwsza rzecz. Druga rzecz, budują kontakty.
Trzecia sprawa, otwierają własną uwagę, uważność na pewną tematykę. Ja pamiętam, jak odkryliśmy jako nauczyciele, dyrektorzy, to co może nam powiedzieć jeden z dzisiejszych prelegentów, pan Hehelski. Znakomity, pracujący od lat także na styku policja, szkoła, tam gdzie się, prawda, zaciera czasem granica, ona jest nie do końca zawsze wyraźna. Odkrywanie pewnych osób, źródeł materiałów, dobrych materiałów. Jakie, co to są dobre materiały? Nie są to materiały histeryczne, nie są to, bo, bo i takie są, prawda? Robimy aferę medialną z wykorzystaniem najczęściej mediów społecznościowych, tak? Każde medium wyważone to jednak kilka razy sprawdzi tę informację i to dziennikarze mają we krwi. W związku z tym tak, budujemy również sieć ludzi i uzmysławiają uczestnikom takiego spotkania, które z działających instytucji zajmują się tym problemem. To nie jest tak, że się zna wszystkich zawsze i to nie jest tak, że rozumie się, nawet może być nazwa, tak? Rozumie się, jak dana instytucja funkcjonuje. A więc sieci, kontakty bezpośrednie, łącznie z tym, że a przyjdę do pani, zapowiadam się, okej, no to czekam, tak? Zresztą niedawno pan dyrektor Centrum Profilaktyki Gminy Miejskiej Kraków był u nas, przypomniał się, pokazał i powiedziałam, że możemy przede wszystkim propagować, wzmacniać dyrektorów, wzmacniać wychowawców, wyposażać w dobre materiały. I to, to jest profilaktyka, czyli zapobieganie. W tym mamy grupę, myślę, bardzo ważną, nie do końca wykorzystaną, a w szkole da się, rodziców. Akcje informacyjne do rodziców, które robiłam sama, zresztą bazując na materiałach między innymi tej instytucji, informując o lekach.
Środowisko nauczycielskie w jaki sposób dowie się o treściach, które są na dzisiejszej konferencji?
Przede wszystkim jest oczywiście mini sprawozdanie, ale ono jest mini i za, za małe, jeżeli chodzi o wypełnienie. Na pewno, proszę pani, przekazujemy takie informacje przy użyciu narzędzi naszych wewnętrznych, informacyjnych, to jest tak zwany panel dyrektora, gdzie odsyłamy linkami, ale jest jeszcze jeden sposób bardzo skuteczny. Na nasze konferencje zapraszamy osoby ważne, które opowiadają, przekazują informacje. Ważne jest, żeby to przypominanie, czyli pobudzanie, było elementem stałym.
Tych informacji do dyrektora dociera bardzo dużo i bywa, że jest zasypywany. W związku z tym jeden problem przykrywa drugi, następny, który przybywa, kolejny problem i czują się też po prostu, może to nieodpowiednie słowo, troszeczkę za mocne, osaczeni, wie pani, trzy dziennie, pięć dziennie informacji i już po prostu umyka. To jest mechanizm, który wszyscy znamy. Rolą kuratorium jest wspomaganie, czyli także przez wspomaganie rozumiemy przekazywanie dobrych, sprawdzonych informacji.
Z Pani perspektywy, od jakiego wieku należy już o tych problemach uzależnienia mówić, docierać do dzieci?
Od każdego, proszę pani, od każdego. Rodzice muszą wiedzieć, że nie wolno dać dziecku komórki. Na spotkaniu pana wojewody, zresztą ze specjalistami, w tym psychiatrami, specjalistami od uzależnień, pokazywano nam, wyjaśniano nam mechanizm, którego nie znam, bo nie mam malutkich dzieci wokół siebie, więc ma pani przykład również działalności informacyjnej. Dziecko, które ma roczek, półtora roku, przed oczyma ma postawioną komórkę z jakąś tam bajką atrakcyjnie skrzeczącą i atrakcyjne obrazki, które dziecko przyciągają. I buziaczek, który, buźka, która się otwiera zupełnie nieświadomie na pokarm wyłapywany kątem oka przez dziecko. Co się dzieje? Okazuje się, że jeżeli nie jemy w sposób świadomy, niech będzie to nawet najskromniejsza kromeczka z jajecznicą czy tam czymś tam, to nie powstają odpowiednie połączenia neuronalne. Zapycha się głód tym chlebkiem, czy co tam zostało podane. Chlebek to jeszcze chyba nie najgorzej, dzieci nasze nie gryzą yy, i mamy problem potem z mówieniem, tak? Tylko łykają wszystko przetarte jakieś tam produkty. I okazuje się, że to uzależnienie rozpoczyna się od tego momentu. Potem protest dziecka, że nie widzi, krzyk, no i rodzic, który nie wie, co zrobić, jak odmówić dziecku. Przecież widziała pani wózki dla trzylatków, gdzie są specjalne umocowania dla komórki.
No niestety tak, coraz częściej widzę takie.
Porażające, porażające. Rodzicom trzeba pomóc w mówieniu nie, ponieważ jedno uzależnienie często prowadzi do drugiego. Bywają też takie właśnie zależności. Jak żyć zdrowo, no to właśnie też powinni wiedzieć rodzice, nie, nie opierać się na mitach. Znowu pełno mitów jest w internecie.
To jest taka grupa, która według mnie nie jest do końca zaopiekowana. Przerzuca się potem na szkołę, gdzie szkoła, gdzie przedszkole. Wydaje mi się, że czasami szkoła to już za późno. Także od samego początku musimy jasno stawiać sprawę, że jedzenie jest jedzeniem, czas jedzenia jest czasem jedzenia, nawiązywania również kontaktów z rodziną. Nawet jeżeli to dziecko brudzi, no to niech brudzi, ma prawo nie trafić łyżeczką do buzi, ale się uczy. Cały chwyt pisarski związany z trzymaniem łyżki przygotowuje potem do trzymania długopisu. Potem się okazuje, że pisanie ręczne jest zdrowsze dla mózgu niż pisanie komputerowe, że pisanie komputerowe może przyjść dopiero powinno po piętnastym roku życia. Wyobraża sobie pani czternastolatka w tej chwili, gdzie rodzic powie: nie, nie, kochanie, nie ma smartfonu, nie ma pisania. No nie wyobrażamy.
No to jest tak, to jest dosyć trudne zadanie.
Rodzice są w bardzo trudnej sytuacji, w bardzo. Powiem szczerze, że to jest ta, tak jak już mówiłam parę razy, taka grupa, do której powinniśmy się wszyscy zwrócić, żeby ich wzmocnić. Nie mówić, wy jesteście nieudani, wy jesteście tacy, wy jesteście śmacy, tak? Nie, możemy to zrobić wspólnie tak. Warto to robić w ten sposób. To są ludzie też wdzięczni, którzy, proszę pani, oni nie kończyli studiów podyplomowych z bycia rodzicem. Oni nie zaplanowali, myślę o rodzicach, nie zaplanowali gwałtownego w trakcie ich dorastania życia. Bo proszę zobaczyć, to oni doświadczyli, rodzice, od pisania ręcznego poprzez bardzo nowoczesne narzędzia typu
No teraz już rodzicami stają się te osoby, które się urodziły już w erze komputerów i smartfonów.
Tak. Taki żarcik u nas w gimnazjum był, nie odzywaj się, bo coś tam, oczywiście to są żarty, ale prawda jest taka, że w dwa tysiące czwartym roku wymyślono Facebooka, no to proszę pani, dzisiejsi dwudziestojednolatkowie są młodsi od tak zwanego Facebooka, nie? I byłam świadkiem, jak kolega do kolegi powiedział, nie odzywaj się, bo jesteś młodszy od Facebooka.
To można powiedzieć jest też swego rodzaju taka szkoła dla rodziców i pomoc tym rodzicom i młodym nauczycielom, którzy też niejednokrotnie gubią się wśród młodzieży, która jest w grupie silna.
My musimy pamiętać, że fonoholizm, tak to sobie nazwano, jest przepustką. Jest przepustką do uzupełnienia braków przez różnego typu medykamenty, Używki, w tym, jak pani wie, te, te, te wszystkie papierosy, niby nie palę, ale palę jakieś te substancje oleiste, trudno powiedzieć, co to jest zapachowe. Papierosy to znowu, no i oczywiście z, od leków do narkotyków, do alkoholu, bardzo blisko. Kwestia zamienienia, podmienienia.
Tak. Ale to jest bardzo trudna droga i bardzo trudne zadanie.
Ale jednak profilaktyka to jest zabezpieczenie. Ja pamiętam takiego chłopca, dzisiaj zresztą jest sędzią, jak mówi jego mama, który został przez Straż Miejską Krakowską złapany za rękę z piwem w ręku jako gimnazjalista. I ten chłopiec, powiedziałam tej mamie, pozwól mu, bo akurat koleżanka, pozwól mu się powstydzić przed sądem. I rozmowa sędziego na rozprawie właściwie wychowawczej, tak, czyli słuchaj, nie mogę zresztą imienia powiedzieć, bo nie chciałabym zawstydzać. Ten chłopiec wziął sobie słowa sędziego jednak, słuchaj, co robisz, tu nie ma się co gniewać. Mama mu pozwoliła przejść wstyd, czyli nie wyparła, co wy robicie i tak dalej. Nie ja zresztą skierowywałam sprawę do sądu, to akurat Straż Miejska bodajże. I dzisiaj już jako sędzia po aplikacji mówi, że tak doświadczyłem tego. I wiem, dlaczego moi nauczyciele protestowali, kiedy ja zamiast iść na rekolekcje, latałem po rynku i popisywałem się. Więc też dobrze byłoby, żeby rodzice pozwolili, żeby wybrzmiały te narzędzia. Dla jednego wystarczającą granicą będzie, będą słowa sędziego, dla innego słowa matki poirytowanej, nie zgadzam się absolutnie, tu jest granica, nie może tak być. Dla trzeciego może dyrektor, ale dla piątego być może noc spędzona na komisariacie, że jednak to nie jest ten kierunek. Ale niektórzy sobie nie robią z tego wiele, bo tragedia dopiero przychodzi wtedy, kiedy się ludzie rozbijają żółtą meganką. Wszyscy wstawieni bardzo mocno i po alkoholu. Więc nawet chodzi o to, żeby oszczędzić rodzinom tej tragedii.
To akurat w przypadku tego chłopca szczęśliwe zakończenie, natomiast są też takie osoby, młodzi ludzie, dzieci, do których nic nie trafia. I co wtedy, w takim wypadku?
No i teraz jest problem. Jest to bardzo poważny problem, bo zostały zaburzone różnego typu procesy dojrzewania. Oczywiście mamy młodzieżowe ośrodki socjoterapii, mamy młodzieżowe ośrodki wychowawcze, ale czasami się o nich mówi w sposób no taki wręcz okrutny, że to jest dopiero szkoła łobuzów. Mówię łobuzów, bo takim słowem nie do końca poradnym, bardziej takim W konwersacji towarzyskiej. Należy szybko interweniować i młodzież no, no, powinna być poddana działaniom. My w szkole mamy tak zwaną profilaktykę pierwszorzędową, czyli tę informacyjną, tę, która pozwala rodzicowi zdobyć informację, że jednak dziecko nie funkcjonuje dobrze.
Wtedy rodzice umieją rozpoznawać tę postawę.
Informacje. Natomiast co zrobią z tą informacją, jest bardzo, bardzo dziwnie. Jedni nie robią nic, inni mówią, że przesadzamy. Jeszcze
Ale to jest ważna wiedza, ważna wiedza.
bywa, proszę pani, i coraz częściej ośmielają się dyrektorzy szkół skierowywać właśnie do sądu o tak zwany wgląd w sytuację rodzinną. O tym mówimy dosyć często w tej chwili z dyrektorami, żeby nie czekać nie wiadomo do czego. Lepiej zrobić wgląd w sytuację rodzinną i sąd mówi, jest okej. Sąd ma narzędzia zbadania. Szkoła nie może badać, co się dzieje między mamą i tatą, jak funkcjonują poszczególni członkowie. Rodziny się często obrażają i bywa, że gniewają na taką decyzję szkoły, ale jest to obywatelski obowiązek. Natomiast sąd ma narzędzia. I myślę, myślę, że to, co nam jeszcze doskwiera mocno, nie ma koordynacji. Czasem informuje się M O P S. Bywa, że rodzina jest niezadowolona, bo przychodzi pani, która może zrobić wywiad społeczny. My nie możemy. Nie mamy zresztą specjalistów od profilaktyki wyższego rzędu niż ta informacyjna podstawowa. I taka osoba przychodzi, pyta, patrzy, co może z takiego specjalistycznego wywiadu wyniknąć, sformułuje lub nie sformułuje wnioski do sądu. Bywa, że sąd wysyła specjalistę, czyli kuratora, który znowu może oglądnąć. Bywa, że szkoła informuje, że i do M O P S-u zostało skierowane, i tutaj, i następuje porozumienie, co się w danej rodzinie dzieje. Natomiast no, panuje w tej chwili powszechne przekonanie, że ta władza rodzicielska jakoś się kurczy.
No, bardzo wielu rodziców pozbywa się tych praw rodzicielskich i do wychowania dzieci. Ceduje te prawa na szkołę.
Ceduje, jednocześnie tupie nogą. Bywa, że tupie nogą, dlaczego to i tamto nie zostało zrobione. To jest bardzo skomplikowana sytuacja, bardzo. Nie wykonują swojej władzy, ale oczekują, żeby szkoła wykonała to, co rodzic powinien zrobić. Nawet jest takie, wie pani, okrutne powiedzenie.
um, okrutne, bardzo okrutne powiedzenie, że prawdziwym problemem niektórych dzieci, niektórych podkreślam, są niektórzy rodzice. I to jest bardzo trudne, a jednocześnie ja rozumiem, ja po prostu rozumiem, że mogą żyć w takim chaosie, zupełnie w innym świecie, niż oni byli wychowani. To, co, czego się nauczyli ode mnie, od mojego pokolenia, nie działa. Nie działa. I nie ma studiów dla rodzica, tak? Jak już to powiedziałam.
No nie ma szkoły. Wielokrotnie też podkreślam, że nie ma szkoły dla rodziców.
Tak. Nie ma szkoły, nie ma szkoły, więc będę bronić rodziców, jednocześnie wiedząc, jak wiele od nich zależy. Mieć odwagę mówienia nie, mieć odwagę nie dawania narzędzi do ręki.
W takim razie, pani kurator, jest pewna nadzieja, że po latach wytężonej pracy nad dziećmi, które mogą być zagrożone uzależnieniem, ten problem trochę zmaleje.
Powiem szczerze, to jest tylko łagodzenie skutków na razie i bardzo duża obawa, bardzo duży niepokój, że jednak te dzieci potem trafią do tych najokrutniejszych w sumie ośrodków, jakich są więzienia. Oczywiście o różnym charakterze, różnym stopniu surowości. No i potem taki człowiek po przejściach, kiedy już wie, że na pewno nie może, bywa, że dalej się zatrzymuje na tej drodze. Są oczywiście pojedyncze przypadki, gdzie mówi nie i powraca z trudem, bo z trudem do społeczeństwa, właściwie nie mając żadnych dobrych doświadczeń. To jest nasza duża społeczna odpowiedzialność. Nie jestem taka przekonana, że to wszystko idzie od tak, jakbyśmy chcieli. Działamy, działamy, powstrzymujemy. Natomiast generalnie jest to bardzo skomplikowane.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo proszę.
A ja zapraszam na kolejne rozmowy w kuluarach szkoleniowej konferencji Interdyscyplinarne działania na rzecz osób uzależnionych ze szczególnymi potrzebami. Do usłyszenia za tydzień, mówi Katarzyna Pelc.